No i dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam was w prawdopodobnie ostatnim odcinku, bo ja już nie wiem, który to będzie, lecz chrzanić to, który to będzie odcinek, bo już się pogubiłam dawno. Za to mamy ostatni rozdział i lecimy. Witam was w ostatnim rozdziale z Zaplątanych. My sobie tutaj poogarniamy te. O, od razu jest wpis do pamiętnika.
W życiu czegoś takiego nie widziałam.
Co tym razem, Blondie? O, to jest urocze! <laughs> Dobra, Flinek, bo to jest beczka dla ciebie do rozwalenia. Twoje kryształki. No, halo, bierzcie się za łapki. I lecimy. Hmm. Flynn, beczka. Dobra, bierz ją za łapki, Blondie prowadź. Hmm, moment.
Mogę się przedostać?
Aha. Dobra, Blondie, chodź. Mhm. Jak to zwykle strażnicy muszą być. Dobra, zbieramy nasze... Kurde. Tu jeszcze jest... Ej, Flynn! Tu. Kopaj. Bądź dobrym facetem, kop. Dobra. Blondie, chodź. Tu są kwiatki do rozkwitu, tu są kwiatki do rozkwitu. Yy, Flynn, zapraszam. Blondie, zapraszam.
Przyda mi się.
O, farba z muszli. Okej. Tam nic nie ma, dobra. Chodź. Blondie, bo tutaj są kwiatki do rozkwitu, a ty żeś ich wcześniej nie rozkwitnęła. Nie wiem dlaczego w sumie. Chodź tu.
Słuchajcie, słuchajcie!
Co tym razem?
Wciąż nie odnaleziono korony!
Jakie korony?
Zostanie wszczęte śledztwo w sprawie zachowania kapitana gwardii, który uderzył swojego oponenta rękawicą w twarz.
Co?
Przeciwnicy odmówili dalszych komentarzy.
O co chodzi? Jezus. Bierzcie się za łapki.
No, a tu co? Wow. Nieźle tu.
Uwielbiam ten kolor. Naprawdę.
Blondie, ty lubisz wszystko? Tak by the way. Dobra, wychodzimy, bo tu już nic nie ma. I teraz tak, tu już nie pójdziemy, to chodź tu. Mhm.
Złap mnie za rękę!
No to chodź. Mm. Nie no, stąd przyszliśmy, to nie. Tu są doki. A, dobra, Blondie. Ty pójdziesz sobie tu, tędy. Julek. Julek. Dobra. Jezus! A, Jezu, ludzie. Czy wy nie możecie normalnie pograć ze sobą? Ej, chodź tu. Dobra, jest kolejny wpis do pamiętnika. Co tym razem? Patelnia. Dobra. To mamy dwa. Mm. Okej. Moment, bo tam... Blondie?
Patrz, dosięgnę.
Aha. Dobra, bo tu był jeszcze ten obrazek.
Co to ma być?
Jaki tym razem? Pałac. Dobra. Czyli mamy to, mamy to, mamy to. Eee...
O. Zaczynam się gubić, co ja tu mam do zrobienia. Tak de facto. No, tam nic. Dobra, schodzimy stąd. Tutaj też nic. Mm, nie wpadnij tylko do wody, Blondie. Nie, tutaj też nic. Tu jest ta babka, to nic. Tutaj nic. Julek. Mhm. Mhm. Nie, tam nie wejdę. Tu nie wejdę. Tu nie wejdę. Tu mam wstecznika do pobicia. Tutaj Blondie ma kwiatki do roztentegowania. Dobra. Julek, chodź. Okej, Blondie. No i ile promyczków. I co tym razem? Łódka. Okej. Dobra. To zbieramy resztę promyków. Julek, chodź, chodź, chodź.
Czekaj, chyba dam radę złapać.
Mhm. Yy, Julek, zaraz Blondie, chodź tu. Ne, serio.
No, możemy przeskoczyć.
Tak, zaraz przeskoczysz. No, tutaj tego czegoś nie zbiorę, dobra. No. Moment, ja sobie tędy wejdę. Okej, Pascal. Mm. Ten Pascal mógłby częściej się pojawiać na ekranie. Julek, chodź, bo tu będą skrzynki. Teraz ty mi przejdź tu, Blondie chodź tu.
Za łapki idziemy. Es. Julek, chodź, może tobą będzie mi łatwiej. No. Okej. Mhm. No i po strażniku.
Haha, tu jest!
No to kopaj. Dobra. Tutaj Blondie ma swoje te. Ale nie ten guzik. Ten guzik. Mhm. A co tu wejdziemy?
Powiedziałam jej, że jak bachorom popuści, wyrosną na bandziorów, jak Flynn Rajtar.
Ach, zupełnie jak moja brukiew.
Zawsze musimy gadać o brukwi?
Zaraz. Chyba Kat...
Powiedziałam jej, że jak bachorom popuści, wyrosną na bandziorów, jak Flynn Rajtar.
Przecież to jest Katarzyna Łaska.
Ach, zupełnie jak moja brukiew.
Ta po... Y...
Zawsze musimy gadać o brukwi?
Ta, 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 ta fioletowa. O kurde. Dobrze wiedzieć, że pani Kasia nawet w tym, w, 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 w grze Zaplątanych podkładała głos.
Wystarczy, więcej nie potrzebuję.
Czy ja wiem? Dobra, Rajtar. No, bo ty tu jeszcze masz te swoje te. Dobra, wychodzimy stąd. A, p, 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 Blondie, chodź, bo tu są jeszcze kwiatki do rozkwitu. A, dobra, nieważne. Mm, to idziemy na dół, bo tu też są.
Czekaj, chyba dam radę złapać.
Dobrze, Pascal, poczekaj, tylko sobie pozbieram jeszcze. O, i Paskalik. Milutko. No, Blondie, chodź.
No ale nie miałaś skakiwać do wody. Okej. Dobra, Julek, zapraszam. Ładnie, pięć skrzyń za jednym razem. Kawał chłopa z ciebie.
Hej, popatrz na te statki. Każdego dnia przypływają nimi ludzie z całego świata.
Chciałabym kiedyś pożeglować za horyzont i zobaczyć, co tam jest.
Głównie morskie potwory. Żartuję!
Mhm. No. Okej. Okay. Serio, będziesz nawet na statku kopał. Blondie, chodź.
Przedostanę się na drugą stronę.
Okej. Blondie. No ty tam miałaś wskocz zostać. Mhm. Dobra, zrobimy ci brodę. Tym razem. I do wąsa. No. Masz jeszcze robala we włosach. Panie Writer. Um.
Ho! Zaraz! Tutaj jest złoto.
Okej, już widzę strzałkę, więc musimy iść tam, ale tam jeszcze coś tu chcę posprawdzać. Hmm, czy tu jeszcze coś? Zamiast żeby nie mamy coś na nim. Aha, dobra. Blondie, chodź, bo tu są kwiaty. Boże, jakie ty już masz długie te włosy.
Bardzo ciekawe. Muszę to narysować.
Ach. Aha, namalowałaś siebie. Super. Serio. Dobra, Blondie, pozbieraj sobie w międzyczasie te swoje kryształy. Rajtar, chodź tu. Okej.
Przepraszam, proszę pani.
Okay.
Proszę, chodź tutaj, proszę. Witaj, piękna panna z długimi włosami.
O, cześć dziewczyny.
Uważaj, blondyna, wyglądają bardzo groźnie.
O, nie przejmujcie się nim. Co tam?
Och, musisz nam pomóc. Przygotowujemy się do roli dam dworu. Dwórka królowej będzie musiała codziennie ją czesać, a zobaczyłyśmy, że masz dużo włosów. Możemy je zapleść? Prosimy, bardzo prosimy. Możemy, możemy? Proszę, zgódź się.
Bardzo chętnie.
Hmm.
Hurra! Twoje włosy wyglądają bosko. Mega wspaniale! Super fenomenalnie!
O, dziewczyny są idealne. Dzięki.
Aha. No i tutaj w sumie nie mamy wszystkich wpisów. Dwa kolorowe okazy, pięć kufrów. Wszystko git, w miarę. Lecimy dalej. Hmm?
Mm, ta piękna scena. No ale po co ja mam myszką majdać? Co mi to daje? Um. Poza tym, że po raz enty wywaliło mnie do pulpitu.
A, nasze lampiony.
Nigdy nie zapomnę tej nocy. No i oddałam ci sakwę.
Ja też nie.
Powinnam była to zrobić wcześniej, ale bałam się. Ale wtedy cały strach minął. Zrozumiałeś to.
Tak, owszem. Ale musiałem odejść.
Nie wiedziałam dlaczego. Przeżyliśmy razem tyle wspaniałych przygód i nagle mnie zostawiłeś.
Wiem, ale miałem coś do zrobienia. Myślałem, że szybko wrócę.
Matka Gertruda mnie odnalazła. Wyglądało na to, że od początku miała rację. Nie mogłam w to uwierzyć. Zabrałeś koronę, łódź i odpłynąłeś. Matka powtarzała, że przy niej będę bezpieczna.
Mm.
Myślałam, że ma rację, że już nigdy cię nie zobaczę. I po co w ogóle ten mój pamiętnik? Po co komu takie wspomnienia?
Zaraz, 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 to nie do końca tak. Przechytrzyli nas! Nie zabrałem łodzi, wyrolowali mnie i trafiłem do więzienia. No, no, no nie, nie rysuję nawet w połowie tak dobrze jak ona. Max wszystko widział. Wiedział, że coś ci grozi i sprowadził pomoc. Zbiry pomogły mi w ucieczce i dzięki Maxowi mogłem przybyć na pomoc tobie. A, blondyna, trzymaj się, już jedziemy.
Starcie wieży.
Kiedy wróciłam do mojego pokoju, spojrzałam na moje obrazy. Zyskały nowe znaczenie. Odwiedziny w królestwie zmieniły wszystko. Wreszcie zrozumiałam! Lampiony pojawiały się tylko w moje urodziny. Jestem zaginioną księżniczką. Matka Gertruda porwała mnie dla moich włosów. Była gotowa na wszystko, by zatrzymać mnie przy sobie.
Na szczęście ja się zjawiłem.
Mamo, nie możesz mnie tu wiecznie trzymać!
Ależ właśnie, że mogę, mój kwiatuszku. Zobacz, jak łatwo cię znalazłam i przekonałam, żebyś wróciła z miasta do domu.
To nieważne. Już nigdy mnie nie przechytrzysz. Kiedyś myślałam, że wiesz wszystko. Ale teraz wiem, że myliłaś się co do świata i do mnie. Już nigdy nie wykorzystasz moich włosów.
Chcesz zrobić ze mnie potwora? <laughs> Dobrze, jestem potworem.
No dobra, Flynn, chodź tu. Ech.
Rozczarowujesz mnie. Nie zaimponowałaś mi, Roszpunko.
Roszpunko, uważaj!
<laughs> Głupia dziewczyna. Rozczarowujesz mnie.
Jak ja mam wleźć tam na górę? Aha, ja nie mam włazić na górę, tylko ją ściągnąć.
Tak się nie traktuje matki.
Jakbyś była jeszcze jej matką.
Jesteście silniejsi niż myślałam.
Aha. Mhm.
Już jej nie ma. Nareszcie. Teraz wszystko jest inne. Nigdy wcześniej nie czułam tego tak, tak mocno, tak prawdziwie. Pierwszy raz w życiu czuję się wolna.
Zasłużyłaś na to, Roszpunko.
Nie poradziłabym sobie bez ciebie. Wiesz, jak to jest, kiedy dowiadujesz się, że twoi rodzice to król i królowa?
To lecimy jeszcze z wyścigiem świątecznym.
Jeszcze się nie przyzwyczaiłam do tej myśli. Jeszcze się trochę stresuję, ale kochają mnie i bardzo za mną tęsknili. Moi rodzice ustanowili nowe święto i cała wioska się bawi.
Wiwat Flynn Rajtar! No i Roszpunka też.
<laughs>
<laughs> Co to jest?
Konfetti?
Skąd?
A miałem trochę w kieszeniach.
Flynn! Objedźmy wioskę i pobawmy się, zanim postanowimy, co dalej.
Ha, a może żyli długo i szczęśliwie? Hmm?
Może być, ale najpierw pokonam cię w wyścigu.
Co, ostatni wyścig jeszcze na koniec gry? Okej, czyli tym razem już gramy Roszpunką ten wyścig.
Czuję wiatr na szyi. To normalne?
No jak masz takie krótkie włosy, to tak. Jak najbardziej. A ja na przykład od bardzo dawna już noszę krótkie włosy.
O, mam taką lekką głowę.
I mi jest tak po prostu wygodniej. Jezu, serio po dachach. Roszpunka! Ja rozumiem, że ty jesteś księżniczką, ale po dachach?
To zupełnie nie ma sensu.
Ech. No cóż, Zaplątani są bardzo piękną historią. Nie ma co ukrywać. Pomimo kilku niedociągnięć i kwestia tego, że mi co jakiś czas wywalało grę do pulpitu, to chyba z dziesięć razy w przeciągu tych czterech godzin jak gram. Mm, to muszę przyznać, że bardzo fajnie jest czasem wrócić do gier z dzieciństwa i postaram się trochę więcej nagrywać i częściej. Bo ogólnie takie było założenie naszego kanału, że Bosman nagrywa swoje filmy, swoje gry, bo on ma chyba z czterysta tytułów albo lepiej do przejścia. Ja w sumie gram, no, nie mam jakichś konkretnych tytułów do przejścia, bo ja głównie gram w survivale. A, w tą stronę. Ja gram głównie w symulatory, nie survivale, w sensie Raft, Minecraft czy Stranded Deep, Simsy, Planet Zoo, House Flipper. Teraz wróci, wracam do dzieciństwa, do gier Disneyowych, z moich ulubionych bajek. Czasami mamy gierki kooperacyjne, więc rzadko w nie gramy, a jak gramy, to już jest późno, jak on jest po pracy, albo ja jestem po pracy. I no, nie mamy siły nagrywać, tylko po prostu sobie usiądziemy i gramy. <clears throat> Więc no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie tą serię nagrałam i to byłby w sumie koniec. Ale jak tak patrzę na czas, to raczej do, y, przytnę ten film, połączę go z poprzednim, bo będzie trochę za krótko.
No ale mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas te popołudnia sobotnie. Ja się dobrze bawiłam przy tej gierce i tak jak mówiłam w którymś odcinku, mm, pojawi się ankieta w tym odcinku. Gdzieś tutaj w rogu się pojawi ankieta e, z tytułami, które mam jeszcze do ogrania z Disneyowych. Chyba ze cztery tytuły mam, albo pięć, coś koło tego. A w każdym razie pojawi się ankieta i zobaczymy, co wy byście chcieli, żebym teraz ograła. A ja się z wami żegnam. Słyszymy się następnym razem. Jana.